No patrzcie, widzowie, jak on do was ładnie kiwa. No pa, jak sobie kiwa główką. I tym akcentem, hej, cześć, witajcie z tej strony LOKI i witam was w kolejnym już odcinku. Oczywiście zagrajmy w Star Wars Jedi Fallen Order. Sufit się tu nam wali na głowy, <clears throat> a my dalej jesteśmy, widzowie, jak widzicie. Co to był za dźwięk popieprzony? Jak widzicie, jesteśmy dalej na Zeffo i to już wam wyjaśniam dlaczego. W dzisiejszym odcinku prawdopodobnie, no raczej na pewno, udamy się oczywiście na nową planetę, na Dathomirę, co nie, ale zanim to jeszcze zrobimy, mamy na Zeffo dwie rzeczy, które też chciałbym zrobić. Pierwsza i druga rzecz są takie same, ale no, generalnie pomyliłem się i naszych tutaj, prawda, czy ja to mam zrobić jakoś tak? O, dobrze, dziękuję. Naszych, jak widzicie, pojemników na Stym nie jest wcale 8 maksymalnie w całej grze, tylko 10. Nie wiem, widziałem jakiś film na YouTubie, gdzie chłop normalnie pokazuje, jak zebrać 8 pojemników na Stym. Tylko że problem jest taki, że przez to pomyślałem, że 8 pojemników na Stym to jest full, jakie da się w ogóle zebrać w całej grze, ale nie. Maksymalnie
Gotowy na z tym?
można zebrać 10 <clears throat> i tu jest potwierdzenie tego, że tutaj jest 8, na Dathomirze jest jeszcze kolejny i jeszcze na Zeffo, no na Zeffo mamy jeszcze dwa do zebrania.
No i proszę.
To jest właśnie jeden z nich. I teraz będę chciał sobie pójść jeszcze po 9. zbiornik na Stym, który za chwilę wam pokażę, gdzie jest, tylko jeszcze chciałbym zobaczyć, gdzie my tym dojdziemy, tym przejściem. Bo jakby nie kojarzę tego miejsca. Halo? To czy byliśmy tutaj już? Gdzie my jesteśmy? A jesteśmy tutaj, proszę bardzo, widzowie. Miejsce akurat, do którego chciałem się dostać, czyli tutaj przy wejściu do... Jak to się nazywa? Przy wejściu tutaj, gdzie się ostatnio pojedynkowaliśmy z drugą siostrą, czyli przy wejściu do tej całej świątyni. Okej. I musimy iść tam, więc ja bym się bujnął. Ale ten droid mnie cały czas goni. Mam go w dupie.
Sam dałbym mu radę.
Jedziemy na górę. <laughs> O nie! Ale mnie wyrolowało, no. No ktoś sobie chyba jaja robi, no. Dobra, ja nie chcę lecieć dalej. Ja chcę być tu.
No nie wytrzymam. Dobra, jeszcze raz. Teraz ma się udać, cholipa jedna, no. Nie! To może teraz się uda? Bo kamera się tak do dupy ustawia, że ja nie mam... O! <laughs> Zrespiłem się tutaj. No, generalnie widzowie, nie da się tu wskoczyć. Jakiś debil projektował wejście do tego miejsca. Ja pierdolę. <laughs> Dobra, nieważne, ale mamy tutaj kolejny pojemnik na tym.
Dzięki temu nikt nas nie zatrzyma. Proszę.
Dokładnie tak. <clears throat> I mamy dziewiąty pojemnik, widzowie, na tym. Ostatni, teraz już na pewno ostatni jest na Dathomirze. Może, mam nadzieję, uda nam się go zebrać. I mamy tutaj jeszcze jakieś echo. Super, dobra.
Kapitanie, chyba znaleźliśmy wejście.
Szturmowiec używał ich, by badać teren. Chyba odkrył wejście do grobowca.
Coraz bliżej. Zajebiście. Dobrze, udało się i teraz, gnoju rudy, durniu, możesz się faktycznie po tej linie tutaj przetransportować. Jezus Maria, widzowie, nienawidzę tego miejsca. No nie dało się tam wskoczyć, autentycznie, nie dało się tam, widzowie, wskoczyć. Po prostu się kuźwa nie dało. Nie mam pytań do tego, jak ktoś to źle zaprojektował, żeby tam się kuźwa dostać, naprawdę. Dobrze, wracamy na statek. Naprawdę, widzowie, to ile trzeba się w tej grze, przynajmniej głównie na tej mapie nachodzić, żeby dojść do jakiegoś miejsca, to jest naprawdę jakaś masakra. Dobrze, lecimy za momencik dosłownie na Dathomirę. Tylko ja chciałem sobie jeszcze spersonalizować nasz mieczyk, ponieważ stwierdziłem, że możemy sobie polatać trochę w tej, prawda, szacie pomarańczowej, ponieważ wygląda to nie najgorzej. To sobie weźmy pomarańczowy, prawda, też kolorek naszego miecza i weźmy te złote takie akcenciki. Te złote akcenciki mogą spoko nawet wyglądać. Cały ten pakiet, no patrzcie, jak teraz nasza brońka wygląda. Jakiś tutaj złoty kolorek i proszę bardzo. Do koloru Do koloru naszej szaty idealnie będzie pasować, co nie? Nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. Nieważne. Jest już trochę późno, <laughs> tak jak to nagrywam, a muszę jeszcze ostatni odcinek robić, więc troszeczkę nie mam siły, ale lecimy. Mam nadzieję, że ta gra mi na koniec...
Hej, na Zeffo nie było czasem ogromnego wraku? Może tam być coś ciekawego?
Nie, nie może być. Lecimy na Dathomirę. Do widzenia, Zeffo, żegnamy się.
Dathomira? Kto by chciał tam lecieć?
Fabuła tak każe, śmierdzielu.
Ach, ten piękny statek ciągle sprawia mi tyle problemów.
BD-1 pewnie chętnie pomógłby ci w naprawach tego i owego.
Co? Nie, nie, nie. Nie chcę, żeby mi pomagał. Trzymaj swoje łącza z dala od statku. Wiesz, ile pracy w niego włożyłem?
Aha.
Ciesz się, że jesteś na jego pokładzie. To luksusowy, gwiezdny liniowiec galaktycznej klasy.
Co ty gadasz, gościu, w ogóle?
Nie słuchaj ich. I tak cię kocham.
Oha. No chłop się ewidentnie do swojego statku przywiązał, no. I tak
Pora lądować, chodź tu.
jeszcze o tym. Mówiąc o znajdźkach, to tak naprawdę ze znajdziek to tylko mnie te stymy aktualnie interesują, naprawdę. Bo jakby jakieś inne pierdołowate rzeczy, jakoś niespecjalnie chce mi się ich szukać, a faktycznie stymy, żeby mieć więcej leczenia, to jest akurat nawet, że przydatna rzecz, więc bym...
Mój statek, ja w środku, mam ściany, mam...
Zamknij mordę, teraz ja mówię, no, że no, wybił mnie z rytmu, widzowie, kuźwa, jest za późno, żebym ja już materiał nagrywał teraz, bo po prostu ja nie umiem się, ja już kompletnie nie umiem się wysłowić, nie, to ja zawsze nie umiem się wysłowić, nie, a teraz to już jest jakaś masakra <laughs> po prostu, ja nie składam już po prostu poprawnie zdań nawet gramatycznie, ani normalnie składnościowo, nieważne. Co ja chciałem powiedzieć? Już nie pamiętam nawet.
Jedi, wszystko gra. Tak. Hej, Cal, co z wami? Wszystko gra?
Spieprzaj, nie chce mi się z tobą gadać.
Poczekaj.
Nie będziesz tu...
Cal, masz chwilę?
Nie mam chwili.
Sporo się wydarzyło od Bracki. Ale przed tobą jeszcze daleka droga. Wiedz, że wciąż czekają cię trudne wyzwania.
Dam sobie radę.
Wiem, na co cię stać, więc nie będę zaprzeczać.
Wiem, co trzeba zrobić. Już to robiłem.
Cal, nawet najpotężniejsi Jedi...
Nie jestem Trillą. Bez obaw.
Wiem, że nie jesteś, nie powiedziałam tak.
Nie proszę, byś mówiła cokolwiek. Wszystko w porządku. Serio.
Po prostu uważaj, Cal.
<laughs> Nie brzmisz, <laughs> Rudy, na takiego, jakby było wszystko w porządku.
Tylko tyle.
Dobra, elo. No.
Boję się tej planety, co my tutaj znajdziemy. Jeszcze zobaczymy. Oj, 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 dobra, zobaczymy, co nas tutaj czeka. Po co jest ta ściana? Ja myślałem, że ja się wspiąć na to mogę, ale nie. To którędy my mamy iść? Tędy. Nawet ta. Jest flaga pokazująca, którędy mamy iść, żeby ze szlaku nie zbaczać. Wiecie, o co chodzi, tak jak w górach to jest.
Wow. Dobrze, że tam nie staliśmy.
No coś się zawaliło, nawet nie zauważyłem co.
Co to jest?
What the fuck, czym ty jesteś?
Raczej nie będzie przyjazny.
Czym ty jesteś, gnoju? Ja już się boję z nim walczyć, Boże jedyny. Dobra, ale mamy 9 leczenia. Pora zmarnować je wszystkie. Hello! No, zadawać zbyt dużo to ja mu nie zadaję. Ale szybko napierdzielamy tym podwójnym mieczem. Ała, au, ała. Pająki tu są jeszcze te małe, nie. Ała, no gryzie mnie tam w dupala. No przecież nie masz życia. O, umarł. Dobra, leży. Ała, no wybuch jeszcze jakimś gównem. Aha. Skanowanie. Kliknąłem gałkę i nagle już nie mogłem skanować tego pająka. Fajnie ta gra działa. Pomniejszy nydak. To jaki jest powyższy? Jak już taki jest niebezpieczny ten pomniejszy. Jezus Maria. Broń się uważnie przed agresywnymi, niezmordowanymi atakami. Łatwo wybić ją z rytmu przez wielokrotne parowanie ataków. Mhm.
Co to?
No zeskanuj chłopa. Fuj, Jezus Maria.
Słyszę, BD. Pokaż.
Zamknij japę. <laughs> Grzbietnik morowiec. Potrafi strzelać na dystans trującą śliną. Ciało wydziela po śmierci toksyczny kwas. Zajebiście. Oczywiście, że po śmierci musi wydawać toksyczny kwas, no bo jak żeby inaczej. Jakieś główienko, no. Wodziec. Co to jest? Kogo to obchodzi? Dobra, zobaczmy, co my tutaj na tej planecie znajdziemy. Nawet w sumie nie wiem, w którą stronę my mniej więcej mamy iść. Znajdź Astrium na Dathomirze. Dobrze, czyli po prostu musimy chodzić wszędzie i nigdzie, żeby znaleźć coś, co nawet nie wiem, szukamy, co nawet nie wiemy, gdzie jest i nawet nie wiemy, jak wygląda, co to jest, ja nawet nie wiem kompletnie. Ale wiem, że tu jest pająk. Nie! No on to kombo za późno kończy, no Jezu! On to kombo za późno kończy, no ja napierdzielam, chcę już unikać, a on jeszcze komba nie skończył. O fuck. Fa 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 fa.
Trucizny raczej nie mogę skontrować, nie? Jezu, tu przecież nie ma miejsca na omijanie tego kwachu. O nie.
Pomóż, Billy!
Leczenie. Ała! Odsuń się. Dobrze. Tu jest... Jezu, ile was tu jest? No Boże jedyny, no. Zauważyłem, że ja sporo, sporo mówię tego, że ile was matka... Czy, Boże, czy więcej was matka nie miała, ale tutaj się nie da tego nie mówić. No ile więcej... Ja nie umiem mówić już dzisiaj. Więcej was matka nie miała, widzowie? Chłopco ognisko przeskoczył. A w ogóle co tu robi ognisko? Bo raczej pająki nie rozpaliły ogniska, nie? A ognisko się dalej pali. A to nie jest jakiś ten świat ognia, żeby tu się ciągle coś paliło. To bardziej na jakiś taki pustynny świat wygląda bardziej. A tam jest skrzynka! Tutaj, proszę bardzo, skrzyneczka tu jest. I hoppa! O Jezu, no to teraz no nawet nie mamy celu głównego, to będzie...
Chcesz to sprawdzić?
To tyle będzie po prostu, widzowie, eksploracji teraz, że ja pierniczę, nie?
O, znalazłeś coś.
Uuu, taki czerwoniutki. No dobra, niech będzie taki czerwony, prawda, mareczek. Niech będzie, niech będzie. Mogę tam skoczyć? O, i tutaj możemy się dostać do tego echa, spoko. Wszystko jasne.
Chono slalem deni telori jej.
Siostra nocy, praktykująca rzemiosło.
Szkolenie sióstr nocy, spoko. Fajnie wiedzieć. Fajnie wiedzieć, fajnie wiedzieć. No i powiem wam, że ten podwójny miecz naprawdę nam ułatwia walkę pod tym względem, że takich właśnie małych dupielców, którzy też mogą oczywiście nam zrobić krzywdę, to o wiele łatwiej się zabija. O wiele się łatwiej zabija właśnie takich małych dupielców. Nawet zwykłych szturmowców się łatwiej załatwia. Tam gdzieś u góry jest jeszcze jakieś przejście. No w sensie, no jak już wszyscy wiemy, bardzo trudno się połapać cholera przy tej mapie, więc ja nawet nie wiem, gdzie ja mam iść, no. Gdzie ja powinienem iść, którędy, jak, co. No tu już byliśmy. Gdzie jest to przejście? Po drugiej stronie. Co? Ale my tam też byliśmy przecież, czy nie? A może tam skrót jest do odblokowania? Czekaj. Czy to nie jest skrót do odblokowania? To są pająki kolejne.
Ała. No ała! Dobra, jednak trzeba uważać na te pająki zasrane.
Tutaj, Bidi!
Spadłem. Gdzie spadłem? Nawet nie wiem, gdzie ja spadłem. Tam jest skrót. No to wracamy. <laughs> Oczywiście, jeszcze na koniec dnia po prostu, jak ja już jeszcze nie mam... Jezus, już myślałem, że spadnę. Jak ja już po prostu nie mam siły najzwyczajniej w świecie. No i nie dorzucił jeszcze tym, no nie wytrzymam z tobą, Rudy. Ale on mnie wkurza tym, że on nie dorzuca tym mieczem. Ja pierdzielę. Wiecie, co mnie jeszcze wkurza? Że te pająki cholera atakują na dystans. A atakowanie na dystans jakby nie istnieje trochę w tej grze. Jak w normalnych Soulsach, w jakichś na przykład Demon Soulsach, to możemy zarówno atakować frontalnie, jak i na dystans, nie? Mamy wiele opcji. To tutaj nie mamy kompletnie opcji, musimy się po prostu ograniczać do tego, że oni potrafią atakować na dystans, a my nie potrafimy i musimy sobie z tym jakoś poradzić. Idiotyzm. A Mareczek oczywiście odpala swój fetysz skanowania wszystkiego, co popadnie. Kogo to obchodzi, kogo obchodzą złowieszcze podobizny.
Pięknie.
Boże jedyny.
Ej, Bidi, idziemy.
Tu jest jeszcze jakieś przejście. <laughs> Jakaś drewniana klatka, cokolwiek? Coś w tym stylu, nie wiem. I co mi to da? Chyba muszę to dać na dół. No, śmiem wątpić, czy tak fizyka działa normalnie, że tak przedmioty latają, no ale to co lubi. Tutaj możemy wejść na górę. Gdzie my teraz jesteśmy? Na dole po prostu chyba, tak?
Nie mogę przejść.
Widzę. <laughs> Widzę, że nie możesz przejść, bo drzwi są, cholera, zamknięte. No czy ty sobie jaja robisz? Zasrańcu,
Bidi, z tym?
który plecy robi frajer, a to jest pająk kolejny w ogóle, ty. Że ja go nie zauważyłem, serio? No no i ta, no jeszcze później kończ to swoje kombo tym mieczem. No to ma akurat też i swoje minusy niestety, widzę. Ten podwójny miecz, no niestety. I co ja mogę zrobić stąd? O proszę. Aha, i teraz można otworzyć te drzwi, no to beka.
Coś tu był.
Dobyto esencję zdrowia. My dopiero mamy 1 na 3?
Obcy spoza tej planety.
Serio? Ja nie mogę. Obcy. Kogo obchodzą obcy? Otwieraj to. Odkryto sekret. Zawsze marzyłem, żeby odkryć sekret. Jezu, a tam było jeszcze jakieś przejście? Coś? Nie wiem, Jezu, nie da się połapać w tej mapie walonej. A tu u góry? Cokolwiek? Coś? Słyszę kolejnego pajojajo. Oczywiście, nie trafiłem! Jak ja to uwielbiam. Nie trafić sobie atakiem, który normalnie powinien trafić, co nie? No przecież, widzowie! Cudowne to jest. To jest naprawdę cudowna rzecz, jak tak się nie trafi. Serio. Po prostu ubóstwiam. Nie wchodź tutaj. Tu nie przejdziesz tak czy siak. Trzeba chyba po prostu wrócić na górę, chociaż nie, no na dole tu niby jest jakieś przejście, ale nie, gdzie niby? Te drzwi się nawet same otwierają. Gdzie tu jest niby przejście? A tu! No to nie wygląda kompletnie jak przejście, to trzeba po prostu... Nie wiem, jak duży level mocy oczu trzeba mieć, żeby to dojrzeć, bo ja tego kompletnie nie widziałem. I trochę trudno to nazwać przejściem, bo jest walona przepaść, nad którą trzeba się przetegować, nie? I po co to było? To jest tylko powrót jakby na statek. Nie, Jezus Maria. No i tutaj niby, nie? Też. No i dobra, zostało nam chyba ostatnie przejście do zwiedzenia, czyli tutaj, więc lecimy, ale nie, bo Mareczek ma fetysz skanowania, a nie, tutaj jest skrzyneczka, dobra.
Chodźmy tędy, BD.
To skrzyneczkę mogę ci zaakceptować, że chciałeś otworzyć.
Po prostu musisz wiedzieć, co?
Ale jakby to był jakiś walony skan, to bym ci, Mareczek, nie wybaczył.
Przyjrzyjmy się temu.
Nowy emiter, zajebiście, nawet nie wiem co to w dalszym ciągu, ale nie szkodzi. Idziemy, eksplorujemy dalej planetę, co to jest? Oczywiście musi zeskanować, bo ma fetysz.
Czyli Zeffo tu byli. Dziwne. To miejsce jest opuszczone, ale...
Wiedźma! Hello!
Wynoś się, Jedi.
Jesteś siostrą nocy.
Aha.
Słyszałem, że zginęłyście.
Nie wszystkie. Nie masz wstępu na Dathomirę. Odejdź stąd.
Przykro mi, nie mogę, ale może sobie pomożemy. Szukam... Chwila. Nie jestem wrogiem.
Twe czyny temu przeczą.
Zaraz, nie jestem tu, żeby...
No jak wrog, ale to pająki mnie biją, to ja je te biję też. To, czym wy jesteście? Co to są za przeciwnicy? Siostra nocy, jak brać intruza? U ciebie w domu chyba. O nie, oni mają staminę. Oni mają staminę, rozumiesz to?
Dobra, nie jest aż tak źle niby. Nie, no ich się będzie klepać pół godziny, no.
Nie ruszaj się!
Atakuj, no. A nie, ten będzie atakował. No. Ała.
Spróbuj się ze mną, Jedi.
Oni jeszcze wyglądają jak ci z God of War'a, co się leczą, cholera, sami z siebie, wiecie? Ała.
Twoja porażka jest pewna.
No nie, możecie atakować po kolei, przepraszam bardzo.
Tutaj, Billy!
Czekaj, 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 no poczekaj, kuźwa. Nienawidzę was. Już was nienawidzę, nie? Już was po prostu nienawidzę. Nie cierpię już was. Boże jedyny, co za gnoje. No, a to pewnie jeszcze nie ostatni raz, jak będziemy z nimi walczyć, nie? A właśnie, ty zeskanuj ich.
Pokaż.
Skanowanko. To wcale nie tak, że że Mareczek nam skanuje plecy. Są szybcy i zwinni. Zaleca się uważną ochronę i ostrożność przy kontratakach. Unikaj niemożliwego do zablokowania ataku z nad głowy. Okej, wojownik braci nocy, no oczywiście.
Pięknie.
Chłop w ogóle wygląda jak ten, Darth Maul, tylko że żółty. Widzieliście to? Wyglądał tak samo, tylko że był żółty. Śmiesznie. Mhm. No to to też jest zamknięte, a mogę to jakoś otworzyć sensownie, nie wiem, coś z tej strony albo coś. Chyba nie. Dobra, nawet jeśli, to mam to gdzieś i idziemy dalej. Oh yeah, a tam jest kolejne echo. Mogę się wspiąć do góry? Ja bym tam wlazł na górę, tylko jak? A chyba jak od jakiejś drugiej strony tam trzeba będzie. O! O! Czekaj, a tu jest niewidzialna ściana, to dupa. Dobra, no nie wejdę tam chyba na razie. Trzeba tam będzie wejść od jakiejś innej strony niestety. Dobrze, możemy sobie na spokojnie przynajmniej odpocząć. Co nie? Mamy już ponad 30 minut, ale chociaż to są surówki, jak ja to zmontuję, to mamy jeszcze parę minut niby, więc możemy jeszcze coś sobie zrobić w dzisiejszym filmie, odcinku, cokolwiek. Czy to jest łucznik tam? Nie, no chyba was łeb boli, żeby wy będziecie do mnie strzelać. Okej, da się to odbijać. Już myślałem, że się nie da. No strzelaj!
Więcej braci nocy.
O kurna. Dobra. Ała, jacy zwinni są skubańce, no ała! No przecież klikam, a nie trzymam przycisk. Odbijaj w niego te strzały, a nie na oślep. Gdzie on jest, ty? O, on sobie został na dole, fajnie, że mnie nie gonił. A teraz kałabanga!
<laughs> Rudy trochę cię jakby przecięło chyba. Ty no, miecz mu się odpalił w pochwie. Bez skojarzeń. Jezus Maria, that's what she said trochę, no ale ja... Miecz mu się w pochwie odpalił, ty. Boże jedyny. <laughs> O Boże. Ty czekaj, gdzie my mamy? Aha, bo tam są zamknięte te drzwi, tak? Dobra, trudno.
Nie ruszaj się!
Jak dla mnie, to ja kliknąłem R1, znaczy L1, nie? I powinienem to skontrować, a przynajmniej zblokować, ale nie. Gra stwierdziła, siusiak ci w pupę, dostaniesz damage, nie?
Chodź, walcz ze mną!
O Jezus Maria, ja już po prostu nie lubię z wami walki, ja już mam dość walki z wami.
Nie uciekniesz!
Ja już nie chcę z wami walczyć, ja już podziękuję. Ja już nie chcę. Ja już nie chcę z wami walki, ja nie chcę. Aha. Znowu! Wow.
Trafiłeś mnie!
Jak najbardziej i cię znowu trafiłem. I znowu cię trafiłem. I znowu! A nie, teraz cię nie trafiłem. I znowu cię trafiłem. Ale go trafiłem, nie? O. Już skończyłeś się bawić? Boże jedyny, ja już widzę. Ja już, oczywiście, bo szturmowcy to już dla nas zbyt małe wyzwanie dla nas i dla tego podwójnego miecza. To teraz muszą nam dać kompletnie inny rodzaj przeciwnika. Szybszy, bardziej irytujący i znowu kliknąłem L1 w odpowiednim momencie, bo się spodziewałem tego kutafona za ścianą. Ale nie, gra powiedziała i tak dostaniesz damage, bo po co zblokować, nie?
Nawet nieźle!
Co tu się dzieje w ogóle? No, możesz dostać damage, dziękuję. Zdobyto punkt umiejętności, już 3 punkty mamy. Zapomniałem je wydać, szczerze mówiąc.
Chcesz zajrzeć do środka? A, coś tam było.
Skrzynunia, malowanie modliszki, ładne. Ładne malowanie modliszki. Dobra, na razie drogę mamy mocno liniową, więc nie jest źle. No tam macham tym mieczem, a możesz strzelić? No chłop chyba nie umie strzelać, przykro mi. Strzelisz, no ale nie tym, debilu, no. Już, dziękuję. O Jezu, i oni mają jeszcze te swoje ładowane ataki, ale nie są aż tak bardzo irytujące jak ci w czarnych pancerzach. <laughs> Dokładnie to. Dokładnie to, dokładnie tak. No łap się tej ściany, dzbanie. Co ty robisz? Co ty pipczesz tutaj? Co on pipczy, ty? A, bo on chce zeskanować łucznika.
Pokaż.
Okej.
Ciekawie się tu tekstury cień działa, ciekawie. No panu, normalnie Darth Maul, tylko w innym kolorze i bardziej brudny. Unikaj niemożliwych do zablokowania pocisków z łuku energetycznego, odbijaj zwykłe strzały z łuku energetycznego. No zdążyłem się już tego domyśleć. A, dobrze. Tutaj, aha, jesteśmy tu u góry, tak? Okej. A gdzie jest? Tam jeszcze dalej jest, kurde, to echo, no, do zebrania. A tu gdzie mam skakać?
Słyszałeś to?
Przez okno? Nie no, tu na dół chyba, tu jest pająk. I czy pająk powiedział, słyszałeś to? Wy się naprawdę bratacie z tymi robakami? Serio? To czy z tymi pająkami?
Spróbuj z armią Jedi.
Powaliło was? No klepie cię właśnie.
Tylko na tyle cię stać!
Oj. Dobra, oj, wykończenie, dokładnie tak. Dobra. Skrzynunia, ale czy ty możesz otworzyć? Dziękuję.
Chcesz to sprawdzić?
Oj, widzowie, ja już naprawdę nie mam siły, nie mam siły po prostu już dzisiaj.
Co tam masz?
Ale dobrze, trzeba dotrzeć do końca odcinka, widzowie, jak to mawiają. Jakieś opary tu się unoszą, nie wiem, cokolwiek. I czy tu jest skrót? Dokładnie, tak? Tak, to jest to miejsce. No, ale oczywiście do tego tam zwiedziliśmy całe oto miejsce. Co z tego, że i tak nie ten, nie do jakimś prawem w ogóle, nie wiem jakim prawem, ale jakimś prawem nie weszliśmy tam na górę. Nie wiem, jak tam wejść nawet, ale dobrze, widzowie, nieważne. Tutaj się z wami pożegnam. Kontynuować do tej całej chyba świątyni pójdziemy w kolejnym odcinku. A na razie bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli on wam się spodobał, to komentujcie, subujcie i oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się. No i cześć. Idę odpocząć. Miłego odpoczynku wam też życzę, mam nadzieję. Cześć!